Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na comiesięcznej konferencji klubu Stali Stalowa Wola Piłkarskiej Spółki Akcyjnej. Dziękuję przede wszystkim za przybycie. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią w tematyce co w ramach sponsoringu, preliminarza budżetowego, co w ramach spraw kadrowych. No i jeszcze na koniec chcieliśmy zaprosić tu w imieniu i klubu, i Stowarzyszenia Kibiców na dwudziestego piątego, ale to o tym będzie później mowa. W pierwszych słowach chciałbym przede wszystkim docenić sprawy bieżące, a taką sprawą bieżącą, może nie związaną bezpośrednio z naszą piłką nożną, jest awans koszykarzy Stali Stalowa Wola do drugiej ligi i serdecznie pan, panom gratulujemy i życzymy, że idąc w ślady piłkarskiej spółki, będziecie na tym progresie, który będzie pokazywał, że cały czas idziemy do góry. Co do naszych, już wracając na miejsce naszych spraw, proszę Państwa, zbliżamy się już do końca rozgrywek. Zostały nam cztery mecze, dwa u siebie, dwa na wyjeździe. Nic się nie zmieniło, cały czas patrząc na tabelę, patrząc na jak nasi zawodnicy są przygotowywani przez sztab trenerski i w jaki sposób realizują grę, napawa optymizmem i daje nadzieję, że jednak o tych barażach, o których mówiliśmy dużo, dużo wcześniej, być może będzie to jeszcze w naszym zasięgu. Generalnie właściciel, pan prezydent jest zainteresowany jak najlepszym naszym wynikiem, więc tutaj nie pogniewa się nawet, jeśli pan trener zrobi awans do pierwszej ligi. Cóż, <clears throat> na pewno trzeba przełożyć to na rzeczywistość. Jak Państwo widzicie, tabela jest bardzo spłaszczona. W dalszym ciągu trzyma napięcie, podnosi adrenalinę, pokazuje, że nikt nie może być pewny. Niemniej jednak wiedząc, wierząc i widząc, co w naszym klubie tu się dzieje, mogę być spokojny. To też będzie ten spokój przekładał się też na propozycje, jakie będą składane dla sztabu trenerskiego, dla poszczególnych zawodników. Dzisiaj jesteśmy w grze, skupieni na najbliższym meczu i mam nadzieję, że Grudziądz nie będzie twierdzą nie do zdobycia, dlatego Jedziemy z optymizmem. Po ostatnich notowaniach, jakie Kotwica tutaj zostawiła po sobie, to już obserwatorzy zewnętrzni powiedzieli, że to był jeden z najlepszych meczów drugiej ligi. To też napawa dumą, że to bohaterzy nasi też brali w tym udział, czyli Stal Stalowa Wola. Jeśli chodzi o element finansowy, proszę Państwa, więc na dzień dzisiejszy wszystkie dokumentacje związane z finansami w ramach pozyskania licencji już są złożone. Stosowne informacje już płyną z komisji licencyjnej do Ekstraklasy, do pierwszej ligi. Mam nadzieję, że po weekendzie majowym zaczną płynąć do drugiej ligi. Jeśli mm, przyjdzie informacja, że uzyskaliśmy licencję, bo równolegle złożyliśmy licencję i na pierwszą ligę, i na drugą ligę, to myślę, że w konferencji majowej Państwa poinformujemy jak najszybciej, a, a być może to jeszcze będzie na stronie naszej internetowej, na Facebooku, jeśli to będzie dość blisko rozpoczęcia miesiąca majowego. Jeśli chodzi o finansową stronę, pani biegła bada, mamy ten wynik weryfikowany zgodnie z regułami Kodeksu Spółek Handlowych, ustawą o księgowości. No i nie ukrywam, że jak tylko dostanę informację, że jest gotowa, to będziemy chcieli się pochwalić najpierw właścicielowi, czyli organowi prowadzącemu, panu prezydentowi, i ustalić walne, na którym będzie głęboka analiza tych wyników, które tam się znalazły. Państwo do wiadomości publicznej także dowiecie się ze źródłowego dokumentu i mam nadzieję, że to będzie też pewien pretekst do, do dyskusji, jak dalej finansowo poprowadzić klub, aby można było spokojnie myśleć o jakiejś pracy, a nie tylko zastanawiać się, czy co miesiąc będzie wypłata, czy nie będzie wypłaty. Na dzień dzisiejszy jesteśmy, jeśli chodzi o kwestię wypłat, na bieżąco, nie mamy zaległości. Jeśli chodzi o sytuację, która może nastąpić, i podkreślam słowo może, to jest kończące się umowy trzech firm ogólnopolskich, które można powiedzieć są potentatami. Mianowicie Polska Grupa Energetyczna, to co mamy umowę, kończy się nam trzydziestego i nie ukrywam, że są sygnały, że nie będzie przedłużona ta umowa.
Jest umowa z P K O i tutaj aplikowaliśmy na kontynuację umowy i związany z tym nowy okres drugoligowy nowego sezonu. Nie mamy jeszcze odpowiedzi, ale dokumentacja, która została złożona, przeszła pozytywnie komisję weryfikacyjną. Decyzyjność pozostaje jeszcze nieznana mi. No i zostaje jeszcze Polska Grupa Zbrojeniowa i tu nasza szyldowa Huta Stalowa Wola. Życzymy im jak najlepiej. Wiemy, że są w jakimś układzie pewnych zobowiązań, które wynikają z ich strategii. To już jest działka zbrojeniowa, więc za specjalnie nie jestem upoważniony, żeby nawet publicznie to mówić, ale do czasu, kiedy tam się nie wyjaśni sytuacja, to w dalszym ciągu jesteśmy otwarci na ich pomoc. Niemniej jednak do dzisiaj nie mamy podpisanej umowy w tym roku. To są trzy takie szyldowe firmy, które dla nas, no nawet na koszulkach były widoczne, w tak zwanym rankingu sponsorskim też dostrzegany. W tej chwili pozwoliłem sobie jeszcze wystartować w tak zwanym kolejce po środki do Orlenu. Nie wiem, jak to się skończy, niemniej jednak szukam rozwiązań i szukam różnych rozwiązań, które by były adekwatne do naszej sytuacji tu i teraz. Czyli lokalni przedsiębiorcy, instytucje, które w pewnym sensie mogą nas wesprzeć, ale i też myślę o tak zwanym układzie wspierania właściciela, czyli w formie dotacji, dokapitalizacji, dokapitalizowania, stypendium i tak dalej, czyli różnych możliwości pozyskania środków, aby w drugiej części nowego sezonu, czy to w pierwszej, czy w drugiej lidze, było na tyle spokojnie, żebyśmy się nie musieli martwić z miesiąca na miesiąc. Czas pokaże. Myślę, że w maju wrócę jeszcze do tego tematu sponsoringowego, przedstawię jakieś tam regulaminy, postaram się, żeby coś więcej było na papierze. Natomiast życie pokazuje, że papier wszystko przyjmie, a później konto klubu jest puste. Na tym etapie sygnalizuję tylko, że wszystkie ręce na pokład, poszukuję ambasadorów sponsoringowych, marketingowych na różne możliwości i okoliczności. Dochodzi nam, jak Państwo zauważyliście ostatnio, dobra reklama L E D-owa na każdym meczu. Być może będziemy chcieli tak ujednolicić i pokazać, że wszyscy mają możliwość korzystania, niekoniecznie za wielkie pieniądze.
Jeśli chodzi o sprawy kadrowe, proszę Państwa, w przypadku kadr polityką klubu jest przede wszystkim dopięcie, żeby ten wynik, który mamy, w jakiś sposób gwarantował to, że coraz większy mamy ten progres w stosunku do kibiców, którzy przychodzą na mecze, w stosunku do mediów, które w odpowiednim stanie. Ja byłem pod wrażeniem ostatniego komentarza panów z Kotwicy, panów redaktorów i, i chylę czoło za ich kunszt i, i ocenę sytuacji. I to pokazuje, jak bardzo dostrzega się Stalową Wolę i, i te dobre strony w sensie jakości gry. I tak też przyjąłem, że generalnie polityką klubu będzie postawić na dobry sztab szkoleniowy. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że tu z pomocą pana Kacpra dostałem taką informację, która jest poglądową informacją, ale dla mnie też pokazuje, w jaki sposób y, można powiedzieć, y, druga liga została poddana weryfikacji y, no, sztabów trenerskich. I dzisiaj mogę zakomunikować, że w tym wiosennym okienku na osiemnaście drużyn w drugiej lidze jedenaście dokonało zmian sztabów trenerskich. siedem zostało tylko e, trenerów, których e, i zaufanie, i praca, e, i wynik broniła ich, e, jak to mówią, zasadności. Dzisiaj, oceniając taką modę, jaka w tej chwili panuje i przyglądając się temu, co chcemy w tym klubie osiągnąć, to uznałem, że stosowną propozycję na ręce pana Pietrzykowskiego złożę, aby przygotował sztab trenerski w ramach dalszej kontynuacji. Nie mówię jeszcze o jak długo, bo myślę, że to będzie już bliżej finalizowane, ale w ramach y, o tych ludzi, których ma do swojej dyspozycji, z którymi odniósł ten sukces awansu i dzisiaj myślę, że możemy trwale i twardo powiedzieć, że utrzymanie na pewno będzie w drugiej lidze. Czy będzie awans? Myślę, że na razie możemy mówić, jak najbardziej jesteśmy tym zainteresowani, tym bardziej powtarzam, właściciel też jest zainteresowany, żeby udało się i drużynie, i klubowi, i sztabowi.
Co do dodatkowych warunków, rozmawiałem z panem Ireneuszem, myślę, że zaraz odniesie się do tego, co do stylu pracy, co do jakichś dalszych formuł, które bym chciał, żeby w klubie były realizowane. I wygląda na to, że jesteśmy blisko już, a generalnie to mi chodzi o to, żeby sztab trenerski wziął jeszcze na swoją głowę, czyli rozpiął ramiona nad drużynami młodzieżowymi. Chciałbym to na tyle poukładać, żeby młodzież, która będzie uczestniczyła w rozgrywkach w poszczególnych kategoriach młodzieżowych, miała świadomość, że ona jest przygotowywana w systemie, który jedynka będzie realizowała swoje sukcesy. Więc jeśli sztab trenerski powie: ok, zejdziemy niżej, postaramy się tą młodzież tak poprowadzić, żeby oni w jak najszybszym momencie byli do dyspozycji tej jedynki, to myślę, że to jest ten mój cel, który chcę osiągnąć jako polityka klubu. Drugim celem, który tu już y, mamy jeszcze takie duże rozbieżności, ale myślę, że też gdzieś tam kompromis przyjdzie, to jest to, żebyśmy w ramach tej trudności finansowej, o których wspomniałem poprzednio, sięgnęli po budżet, który jest przypisany tak zwanemu P Z P N owskiemu programowi Pro Junior. Już nie chodzi mi o jakieś wielkie pieniądze, ale żebyśmy chociaż zapunktowali za tą najmniejszą stawkę, która też pomoże wesprzeć nawet działania sztabu w poszczególnych kategoriach w ramach tej polityki, o której mówiłem, że klub chciałby, żeby to było jedno. Nie żeby jedynka była wydzielona i dbamy o wynik, a to jest największy magnes i do tej pory tak to widziałem. I dziękuję sztabowi jeszcze po raz kolejny za to, co osiągnął, ale na dzień dzisiejszy teraz już rozszerzam swój zakres i proszę o uwzględnienie młodzieży w tak zwanym sztabie szkoleniowym. Jeśli chodzi o system szkolenia sportowego, to myślę, że trenerzy najlepiej się na tym znają, wiedzą, co trzeba zrobić, widzą, jaki jest potencjał. Jeśli chodzi o koordynację, to myślę, że koordynator będzie miał trochę inne zadanie i nie będzie już konieczny.
Myślę, że decyzje zapadną do, do końca maja, bo też nie ma co czekać. Jeśli myślę, że pan trener się odniesie do tej kwestii, podpiszemy umowę, to jest to z mojej strony punkt wyjścia do tego, żeby później propozycje, które będą na stole, już sztab trenerski ogarniał i to oni będą decydować, kto będzie zakontraktowany w ramach zespołu, czy pierwszoligowego, czy drugoligowego. Nie ma tutaj w tej chwili za specjalnie znaczenia. Ale jest, panie trenerze, zajawka typu teraz w tej drugiej lidze o wiele łatwiej wygrać każdy z każdym, bo pokazuje to tabela. Nie ma tutaj jakiegoś specjalnego bonusa. Natomiast w przyszłym sezonie, widząc już, że z pierwszej ligi spada Zagłębie, Podbeskidzie, pojawiają się drużyny gdzieś tam z Wrocławia, gdzieś tam ze Szczecina, być może Wieczysta, która nie odpuści i wtedy już mamy o tyle większe doświadczenie, że w tym drugoligowym bycie już musimy bardziej mieć tą jakość i tą przewidywalność. Bo dzisiaj powiem tak, bardzo dobrze drużyna jest przygotowana, widzimy to na boisku, natomiast brakuje tej kropki nad i, tego szczęścia albo skuteczności, to już różnie, różnie dywagują. Pozostawiam to e, jakby historii. Czas pokazał, że nie jest tak źle, jak wrony krakały czy, czy kruki jeszcze na jesieni, jeszcze przed awansem i tak dalej. Także za całokształt pracy, którą zobaczyłem, to każdy, każda zmiana trenera powoduje nowe otwarcie, nowe przygotowania, nowe nadzieje, a nie ma tego spokojnego budowania tej marki, tej jakości, tego profesjonalizmu. W związku z powyższym, panie trenerze, to co żeśmy powiedzieli sobie w kuluarach, czyli jakie z mojej strony są propozycje, od pana usłyszałem, jakie są potrzeby. Myślę, że, że nie przeciągając tak do dziesiątego maja, niech pan pochyli się i, i spróbujmy albo protokołem zbieżności, albo rozbieżności zamknąć tę kwestię, bo jeśli się nie dogadamy, to proszę państwa, na pewno będę musiał szukać takiego trenera i takiej mądrości, żeby uwzględniała tę młodzież. Już nie chcę skupiać się tylko na jedynce.
Dobrze, to by było w punkcie drugim. Chciałbym panu trenerowi Advoce poprosić, żeby parę słów powiedział o tym, co, co w tej chwili planuje, co, co myśli, jak to widzi. I ostatni punktu mamy przedstawiciela kibiców Stalowowolskiego Stowarzyszenia Kibiców. Mamy szczególny tu akcent i pomysł. Tu nie ukrywam, że klub jest tylko wspierającym tą inicjatywę, ale też mi zależy na tym, żeby jak największa rzesza kibiców, rodzin wykorzystała ten ostatni mecz dwudziestego piątego maja. Tu myślę, że, że Łukasz więcej powie, co jest pod tekstem i, i co jest w tak zwanym programie organizacyjnym. Poproszę tylko pana trenera, później pana Łukasza o głos.
Dzień dobry Państwu. To tak, jeśli chodzi o, o sportowo, no to sześć punktów nad kreską, trzy punkty do baraży, cztery spotkania do końca, więc na pewno nic się u nas nie zmienia. Cały czas to hasło chcemy więcej obowiązuje i, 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 i mam nadzieję, że to, co, o co, o co cały czas gdzieś tam walczyliśmy, o co nam chodzi, na końcu będzie, bo, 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 bo wiadomo, że to wszyscy jak tu jesteśmy, czy, czy, czy wszyscy dookoła, czy, czy wszyscy ludzie na stadionie, tak, marzymy o tym, żeby, żeby wycisnąć z tego sezonu jak najwięcej i, i na koniec sezonu cieszyć się, także e, nic się nie zmienia, każdy najbliższy mecz jest najważniejszy i tak też do tego podchodzimy. Teraz operacja Grudziądz, więc e, to jest jakby e, dla nas najważniejsze. Jeśli chodzi o, o, o sprawy kontraktowe, to już rozmawiamy tam z prezesem od jakiegoś czasu. W zasadzie rozbieżności, jeśli chodzi o, o, o jakieś tam sprawy finansowe, o sztab, to, to, to w zasadzie nie ma. Bardziej e, rozmawiamy o, o, o kształcie kadry, o, o tak naprawdę możliwościach, jakie mm, mogą być w przyszłym sezonie, bo no, jesteśmy w Stalowej Woli i, i, i pamiętajmy o tym, że tu nie może być gorzej niż było, tak? Więc no nie, nie bardzo sobie wyobrażam, żebyśmy mogli mieć słabszy zespół niż ten, który, który jest, jest teraz, bo po prostu no, nikt na to nie pozwoli, tak?
Jeśli, jeśli chodzi o, o młodzież, no to rozmawiamy też z prezesem od jakiegoś czasu o, o tym Pro Junior, o, o, o młodych ludziach. Myślę, że młodzieży mamy bardzo dużo w, w, w kadrze. Nie, nie wszyscy spełniają status młodzieżowca, tak, bo, bo wiadomo, że, że w tym roku ten dwa tysiące trzeci, w następnym roku dwa tysiące czwarty jest tym granicznym, który daje punkty do, do Pro Junior. Natomiast jeśli chodzi o, o, o zespół, to, to, to wydaje się, że on jest naprawdę młodym zespołem i, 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 i tutaj na pewno chcąc punktować w Pro Junior, no tych, tych młodzieżowców do, do gry w przyszłym sezonie musi być zdecydowanie więcej, żeby, żeby spełnić te oczekiwania, tak. Jeśli chodzi o współpracę z trenerami grup młodzieżowych, to tu też od jakiegoś czasu rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób to by miało wyglądać i, i, i na, na dzisiaj szukamy takiej koncepcji, że, że tutaj całym sztabem będziemy w jakiś sposób koordynować, układać i pomagać w grupach młodzieżowych, ale to jakby o konkretach pewnie, pewnie troszkę później. Także no cóż, wszystko na dobrej drodze, żeby i wynik sportowy, i, i to, co przed nami, udało się tak spiąć, żeby, żeby Stal Stalowa Wola rozwijała się i, i szła w górę. Jeśli chodzi o mnie, to ja dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Jeszcze posłuchajmy.
Witam, dzień dobry, witam prezesie, witam trenerów. E, tak jak już tutaj prezes e, przedstawił delikatnie zarys e, naszego e, działania na ostatni mecz, który odbędzie się dwudziestego piątego maja z Zagłębiem dwa e, przy Hutniczej. E, kibice, Stowarzyszenie Kibiców Stali Stalowa Wola oraz Kibice Razem e, organizują e, wielki piknik dla dzieci z okazji e, Dnia Dziecka. E, plan jest taki, że zapraszamy wszystkich e, najmłodszych kibiców oraz całe rodziny do przyjścia na stadion, wspomóc e, piłkarzy na, na meczu. Miejmy, miejmy nadzieję, że to będzie o e, awans do pierwszej ligi, czy to będzie bezpośredni, czy to będzie e, gra w barażach, e, więc zapraszamy tutaj. E, Plan jest taki, że zaczynamy o godzinie ósmej rano turniejem dla wszystkich dzieci z naszego powiatu, czyli to będą szkółki, kluby piłkarskie. E, Zostaną wysłane zaproszenia, będziemy organizować ten turniej. Dla każdego dziecka jest przewidziana nagroda. Nie ma tutaj e, znaczenia wynik, jest tutaj e, jedno znaczenie, jedno hasło, łączy nas Stal. Jest to druga edycja tego turnieju i co roku będziemy ją kontynuować. Od czternastej do szesnastej wiadomo, zapraszamy wszystkich na mecz, k-, który się odbędzie tutaj na stadionie.
Po meczu od godziny szesnastej, e, dzięki uprzejmości e, dyrektora P C P N-u będziemy mieli obiekt do dyspozycji. E, Będzie tu naprawdę moc e, niesamowitych atrakcji dla najmłodszych, ale również dla starszych. Będą to malowanie twarzy, dla dziewczynek będą to jakieś warkoczyki w zielono-czarnych barwach, e, dmuchańce, m, pf, będzie grill za darmo. Wszystkie atrakcje, powtarzam i podkreślam, dla dzieci będą za darmo, czyli będzie grill, będzie popcorn, będą różne naprawdę. Nie chcę też zdradzać wszystkiego, bo chcę po prostu zaprosić, y, większość mieszkańców, y, miasta oraz, e, okolicy do przyjścia na stadion i zbudowania niesamowitej atmosfery, która od jakiegoś czasu na stadionie i poza stadionem jest niesamowita. E, dlatego jeszcze raz też dziękujemy prezesowi, który podjął tutaj działanie, że wszystkie dzieci, e, zostaną wpuszczone na mecz za darmo, czyli tylko rodzice będą zobo-, zobowiązani, zobligowani do zakupu, e, biletu. E, jeżeli Państwo, e, tak samo tutaj do-, zwracam się do firm lokalnych, jak i, e, regionalnych, jeżeli chcą się w jakiś sposób zapromować, te akcje, które my robimy, są za darmo. Firmy nie płacą nic. Jedynym, e, naszym wyznacznikiem jest to, że gdy się chcą reklamować tu na stadionie, e, muszą stworzyć po prostu jakąś atrakcję dla dzieci. I tutaj mamy odzew około dwudziestu firm, które już są z nami, współpracowały wcześniej, są też nowe firmy, które do nas dołączają. Jeżeli jakakolwiek firma, jakikolwiek, e, nie wiem, działalność gospodarcza jednoosobowa chce się w jakikolwiek sposób zapromować, zapraszamy do, e, naszej wspólnej akcji. A jeśli Państwu się to wszystko na przykład podoba i ten, otworzyliśmy jako kibice, Stowarzyszenie Kibiców, e, na portalu, e, Patronite, można nas wesprzeć. Jest to dziesięć złotych, nawet do stu złotych różnymi, także, e, może, można się zapisać, e, bezpośrednio na stronie internetowej Patronite'a. Wystarczy wejść na naszą, e, na nasze social media, na Facebooku, odznaczyć i można być patronem, e, finansowym dla stowarzyszenia, bo to, co robimy, wszyscy robimy to po prostu za darmo i chcemy, żeby jak największą tutaj rzeszę dzieci, młodzieży, tak jak i dorosłych ściągnąć na stadion i żebyśmy budowali historię i całą, tak jak było wcześniej. To ode mnie wszystko i naprawdę serdecznie zapraszam jeszcze raz wszystkich, bo tak samo przypominam, dla najstarszych również będą niesamowite nagrody, loteriady, które są wartościowe nagrody, które można będzie wylosować w loteriadach. Dla dzieci jest wszystko za darmo, dla starszych będą to symboliczne sumy, ale nagrody są niesamowicie drogie i wartościowe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Łukasz. Jeśli są jakieś pytania, to proszę, jeśli nie, to szanując Państwa czas i swój czas.
Ja chciałam spytać tylko jedno, bo trener tu wyjaśnił, jeśli chodzi o szkolenie tej młodzieży, Nie, to będzie do prezesa pytanie.
No.
No, interesowało mnie to, co z dotychczasowymi trenerami, jakby każda grupa ma swoich i tutaj trener powiedział, że będzie współpraca, czyli na razie nic o jakichś nowych nazwiskach nie było, natomiast pan powiedział, że nie będzie potrzebne już stanowisko koordynatora.
Nie, nie, w takiej formule jak dotychczas to nie, bo tak zwane koordy od strony logistycznej jest niezbędny.
Ale w jakiejś tak.
Więc na pewno to nie będzie koordynator grup młodzieżowych, bo czynnik tak zwany sportowy przejmie sztab. Natomiast jeśli chodzi o logistykę, to będzie to potrzebne, ale to mówię, w zależności jak tu się zamknie temat, dopiero będziemy informowali. Jeśli pani chodzi o konkretnie o koordynatora, pana Czubata, to być może będzie zmiana stanowiska, ale nie to, że gościo wyleci, straci pracę.
Nie traci pracy. Mhm, dziękuję.
Dziękuję Państwu. Miłej, miłego, a